Dzień dobry, witam wszystkich. E, może na początek rzucę trochę planem e, na część moich pojemników. To na specjalną prośbę. E, no i dzisiaj będziemy e, ciąg dalszy karmienia, jak zwykle. I to w piwnicy. Może zacznę jeszcze od tego, nie pokażę Wam firmy, ale mm, stosuję tutaj takie po prostu najzwyklejsze lepy, bo czasami zdarzają się owady, muszki. Nie ma ich za dużo, ale myślę, że nie ma co ukrywać. Po prostu to jest natura i tutaj się jak najbardziej może to pojawić, natomiast to jest najprostsza metoda i możecie to stosować. Co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć? Ostatnio dołożyliśmy do tych naszych dziesięciu suche pożywienie. Ja dzisiaj chciałem, żebyśmy to zrobili na poziomie już bardziej dokarmiania, czyli dołożymy im troszkę jedzonka, czyli zrobimy mieszankę. Zaraz Wam opowiem, bo to jest właściwie cel tego filmu. Chcę Wam powiedzieć o właśnie takich elementach, ale na razie skonstruujemy dla nich. Tu są odpady i dołożę do tego najzwyklejszą ziemię. Wymieszamy i dołożymy. To tak, żeby zarejestrować, że oprócz suchego jedzenia otrzymały również mokre. Drugi za chwileczkę. Ale o co chodzi dzisiaj? E, wykorzystując pogodę, powiem Wam, że ja stosuję e, kilka rodzajów e, takiego pokarmu do moich kubek. Najprostszy to po prostu przed chwilą, dosłownie przed chwilą, e, obrane jabłuszko, to jest zawinięte w ręcznik papierowy. W całości to wędruje do wermikompostownika. Dosłownie tak jak mam. Poza kadrem wrzucam.
Oczywiście e, musimy wiedzieć, gdzie to dajemy. Tutaj druga wersja. Też z dzisiejszych bieżących e, odpadów. Przemielone odpadki. To jest jeszcze nawet część maszynki. Oczywiście do tego pójdzie trochę ziemi i będzie karmienie. Kolejny element to gromadzone odpadki przez cały tydzień. Przy takich gromadzonych ja staram się dokładać już wszystkie elementy, które potrzebuję, łącznie z kartonem. I to, co chciałem Wam powiedzieć, pokazać po raz kolejny. Tutaj będzie najwięcej wody, bo to są zamrożone odpady. One przez cały tydzień były na zewnątrz. W związku z tym e, myślę, że będą najszybciej przyswajalnym produktem dla dżdżownic, bo są przemrożone, przemielone, dodatkowo przemielone. I w tej wersji również wymieszane z ziemią powędrują do kuwetek. Jak widzicie, tutaj jest około dziesięć litrów odpadów, więc dziesięć litrów to wystarczy na około dziesięć kuwetek. To, co widzieliście na pierwszym kadrze, w pierwszych minutach, sekundach, było około szesnastu kuwetek. Po drugiej stronie jest też jeszcze trochę. Także tak to wygląda. Kombinujcie, stosujcie swoje metody, rozmnażajcie dżdżownice, oglądajcie moje filmy, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia.